Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Przeprowadzę recenzję i omówię maczetę hiszpańskiego producenta Joker. Jest to maczeta Congo typu kukri, która jest świetnym rozwiązaniem na wypadach turystycznych i skutecznie i szybko przygotujemy drewno na opał. Także zapraszam do oglądania. Maczeta została wykonana ze stali nierdzewnej 55-57 HRC. Jest dosyć masywna i ciężka, waży ponad pół kilo. Rękojeść została wykonana z tworzywa sztucznego, chociaż wydaje się bardzo porządnie zrobiona i wykonana. Grubość maczety, głowni, to jest 3,5 mm, tak podaje producent. Jest naprawdę ciężkim i masywnym narzędziem do pracy leśnej. Skutecznie przygotujemy nią drewno na opał, czy w razie potrzeby przygotujemy jakieś obozowisko. Została pokryta powłoką antyrefleksową, żeby nie odbijała promieni świetlnych. Jest po prostu niewidzialna w lesie i nie zwróci czyjejś uwagi. Doczepiłem tutaj takiego laniarda z parakordu. Zaraz przeprowadzę może test maczety. Pokażę Wam z bliska, jak wygląda jeszcze maczeta. Rękojeść taka z tworzywa sztucznego. Dobrze się trzyma w dłoni. 3,5 mm grubość naszej głowni. I do tego jeszcze dostajemy taki pokrowiec nylonowy. Porządnie wykonany. W środku mamy takie tworzywo sztuczne.
I skutecznie chroni nasz ekwipunek przed urazami. Długość głowni to jest 300 mm, a cała maczeta ma 460 mm. Jest to porządny kawałek stali do ciężkiej pracy. Mamy takie gałązki świerkowe. Zobaczymy, jak sobie radzi. Mamy teraz trochę grubsze wyzwanie do maczety. Zobaczymy, jak sobie da radę. A jak widzicie, maczeta poradziła sobie z kawałkiem suchego drewna. Wiadomo, jak jest drewno mokre, łatwiej to idzie, ale akurat mamy drewno suche i doskonale sobie radzi. Mogę powiedzieć jeszcze tylko tyle, że bardzo dobrze trzyma ostrość i dosyć długo, i też się ją łatwo ostrzy. Dobra, koszt takiej maczety jest to około 100 zł. Według mnie warto kupić taką maczetę, jest naprawdę masywnie i solidnie wykonana. Rękojeść wydaje się bardzo dobrze wykonana. Został dodany taki dodatek pomarańczowy. W razie jakbyśmy ją gdzieś zgubili czy coś, to po prostu będzie widoczna w zaroślach. Jak widzicie, taka maczeta daje radę sobie z suchym drewnem. Z drewnem mokrym dawała sobie dużo lepiej radę.
Jest to ciężki kawałek stali, to naprawdę niewielkie pieniądze. Już do 100 zł ją kupimy. I pomoże nam przy przygotowaniu drewna na opał, czy nawet do przygotowania jakiegoś improwizowanego schronienia. Doskonale wyważona, ciężka i zastąpi idealnie lekki toporek. Do tego mamy pokrowiec z nylonu. Wkładamy, możemy ją włożyć do plecaka. Dodatkowo taką maczetą możemy wyciosać trzcinę, jakieś gałązki i ułatwi nam to przygotowanie jakiegoś improwizowanego schronienia. Bo wiadomo, toporkiem byśmy mieli problem wyciosać trzcinę. Taką maczetą będzie nam to po prostu dużo łatwiej wykonać. Całość waży ponad pół kilo. Jest naprawdę lekka, ale daje radę sobie z ciężkimi pracami. Nie trzeba wcale wydawać Bóg wie ile pieniędzy, żeby kupić jakąś maczetę. Wystarczy naprawdę niewielkie, <clears throat> wystarczą naprawdę niewielkie pieniądze, żeby taką maczetę zakupić. Dobrze, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się film podobał. Jeśli chcecie oglądać moje następne filmy, zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście mnie po prostu zmotywowali do dalszej pracy. Cześć!